Jeśli sądzisz, że pędzel służy tylko do malowania, poświęć parę minut na obejrzenie tego filmu, a przekonasz się, że w Photoshopie używanie pędzla do wirtualnego nanoszenia farby to tylko niewielka część jego ogromnych możliwości. Cześć! Dzisiaj mam dla Ciebie kolejny narzędziowy poradnik. Na pierwszy rzut oka wydawać by się mogło, że będzie on dotyczył absolutnych podstaw. I takie też się tam znajdą. Jeśli jednak znasz moje poradniki, wiesz, że zajrzymy nieco głębiej i nawet jeśli jesteś osobą, która już jakiś czas pracuje z Photoshopem, jest duża szansa, że znajdziesz tutaj coś dla siebie. Wskakujemy do programu. Zaczynamy od początku, czyli od zlokalizowania narzędzia. Znajdziesz je tutaj na pasku zadań, jak również pod skrótem klawiaturowym literą B. Jeśli klikniesz na ikonę pędzla prawym przyciskiem myszy, zobaczysz dodatkowe opcje. Nimi jednak w tym poradniku nie będziemy się zajmować, bo jak widzisz i bez tego będzie on dość długi. Ale spokojnie, przygotuję dla tych opcji oddzielny tutorial. Najpierw przyjrzyjmy się górnemu menu narzędzia. Więc po kolei. W tym rozwijanym menu znajdziesz super podstawowe parametry. Dokładnie to samo menu ukaże Ci się, kiedy mając wybrany pędzel, klikniesz gdzieś na dokumencie prawym przyciskiem myszy. Rozmiar. Tego chyba nie trzeba tłumaczyć. Zmieniasz wielkość pędzla tym suwakiem lub używając nawiasów kwadratowych na klawiaturze. Twardość pozwala nam określić, jak intensywna ma być krawędź pędzla. Zobacz, gdy ustawię małą twardość i kliknę malując jedną plamę, jej środek jest dokładnie widoczny, a podążając od środka w stronę krawędzi, intensywność stopniowo maleje. Jeśli w drugą stronę ustawimy twardość na 100%, pędzel będzie miał tą samą intensywność na całej jego powierzchni. By super szybko zmieniać tak wielkość, jak i twardość pędzla, gorąco polecam stosowanie świetnego skrótu. Przytrzymujemy wciśnięty klawisz Alt Option i prawy przycisk myszy i przejeżdżamy w prawo, by zwiększyć rozmiar pędzla, w lewo, by go zmniejszyć, w górę, by zmniejszyć twardość pędzla i w dół, by ją zwiększyć. Ok, to co znajdziesz tutaj, to wybór końcówki pędzla. Twoje okno zapewne wygląda nieco inaczej. Ja co jakiś czas testuję sobie nowe pędzle, więc poza standardowymi mam ich tutaj dodane nieco więcej. W internecie znaleźć możesz całą masę różnego rodzaju pędzli. Jedne są płatne, inne darmowe. Gorąco zachęcam Cię, byś pobrał sobie kilka z nich, dodał do programu i poeksperymentował. To może być całkiem niezła zabawa. W opisie zostawię Ci kilka przykładowych linków do stron z pędzlami. Sugeruję też, byś został ze mną do końca tego poradnika. Na deser pokażę Ci, jak tworzyć własne pędzle, zapisywać je i używać w kolejnych projektach. Super fajna sprawa. Importowanie pędzli jest super łatwe. Klikamy w tą ikonę trybu i z listy wybieramy importowanie pędzli. Następnie odnajdujemy plik na dysku i dodajemy.
Jak widzisz, na liście dodał mi się nowy folder z pędzlami. Otwieramy go, wybieramy jedną z opcji, dostosowujemy rozmiar i bum! Niezłe, co? Pod ikoną trybu znajdziesz jeszcze inne ciekawe opcje. Jak na przykład ustawienie wyglądu listy z pędzlami. Tutaj po prostu ustaw widok, który najbardziej Ci odpowiada. Ok, w tym menu zwróć uwagę jeszcze na to okno. Tutaj możesz obracać pędzel. Na przykładzie księżyca widać to bardzo dobrze. Druga opcja to spłaszczanie pędzla. Za pomocą tych dwóch punktów możemy sprawić, by nasz pędzel stał się bardziej płaski. Dobra, jedziemy dalej. Kolejne rozwijane menu u góry to wybór trybu, w jakim ma pracować pędzel. Tutaj opiszę Ci tylko pierwsze cztery opcje z listy. Cała reszta jest tożsama z trybami mieszania warstw, o których przygotowałem oddzielny poradnik. Link do niego znajdziesz gdzieś tutaj, ale zostawię Ci go też w opisie pod filmem. Tam wszystkie tryby omawiam bardziej szczegółowo. Jeśli będziesz zainteresowany, zachęcam do obejrzenia. Prawda jest jednak taka, że w zdecydowanej większości przypadków będziemy pracowali z pędzlem w trybie normalnym. Pierwsza opcja to właśnie tryb normalny, którym aktualnie się posługujemy. Druga to rozpuszczenie. Zależnie od stopnia krycia i tła, po jakim malujemy, uzyskamy inny rezultat. A w przypadku zastosowania miękkiego pędzla będzie on miał poszczępione krawędzie. Opcja z tyłu pozwala nam malować za kształtem, który utworzyliśmy wcześniej. Dodajmy nową warstwę i stwórzmy linię. Teraz ustawmy inny kolor, przełączmy tryb na z tyłu i jak widzisz, linia, którą teraz stworzymy, znajduje się, no właśnie, z tyłu. Trybu wyczyść nie trzeba chyba tłumaczyć. Sprawia, że piksele stają się przezroczyste. Ok, dalej znajdziesz dwa bardzo ważne parametry. Krycie i przepływ. Z nich będziemy korzystali naprawdę często, więc poświęć temu tematowi szczególną uwagę. Krycie to stopień przezroczystości pędzla. Dodajmy do naszej kompozycji przykładowe zdjęcie. Teraz utwórzmy nad nim nową warstwę i wybiorę okrągły pędzel o twardych krawędziach. Kolor czarny. A teraz zobacz. Gdy kliknę ze 100% kryciem, otrzymam pełną widoczność pędzla. Zobacz, co się stanie, jeśli ustawimy krycie powiedzmy na 50%. Jak się zapewne domyśliłeś, kolor przykrył warstwę właśnie w 50%. Każda inna wartość będzie powodowała oczywiście inny stopień krycia. By szybko przełączyć się między konkretnymi wartościami krycia, proponuję używanie klawiszy numerycznych. I tak, 1 to 10%, 3 to 30%, 7 to 70%, a 0 to 100%.
Jeśli szybko wciśniesz na przykład 3 i 8, otrzymasz 38% krycie. Wróćmy na chwilę do na przykład 50% krycia i znów dodajmy nową warstwę, by wszystko było lepiej widoczne. Zwróć uwagę na jeden fakt. Jeśli teraz zacznę malować, dopóki nie puszczę przycisku myszy, pędzel maluje z 50% kryciem. Nawet jeśli najadę na obszar, po którym już malowałem. Jeśli teraz puszczę przycisk i zacznę malować ponownie, po najechaniu na miejsca, po których wcześniej malowałem, do tych miejsc zostanie dodane kolejne 50%. Za chwilę, gdy będziemy omawiać opcję przepływu, zrozumiesz, czemu Ci to pokazuję. Ok, wracamy do 100% krycia i pobawimy się właśnie przepływem. By jasno zrozumieć, jak on działa, ustawmy od razu mały przepływ w granicach 20%. Twardość ustawiamy również dość nisko. Możemy powiedzieć, że przepływ to szybkość, z jakim farba nakładana jest na dokument. Zobacz, gdy teraz zacznę malować, podobnie jak w przypadku zmniejszonego krycia, uzyskam pewną przezroczystość. Jednak tym razem, gdy będę malował po tych samych obszarach bez puszczania klawisza myszy, stopniowo będę, powiedzmy, dodawał więcej farby. Czyli będę uzyskiwał większe pokrycie danym kolorem. A tak na marginesie, kolor pędzla ustawiamy w tym miejscu, bo chyba zapomniałem o tym wcześniej wspomnieć. Używanie pędzla ze zmniejszonym kryciem o obniżonym przepływie jest bardzo użyteczne na przykład przy tworzeniu cieni lub dodawaniu efektu światła. Możemy powoli budować nasz efekt, zwiększając przez to realizm naszych kompozycji. Teraz pokażę Ci szybki przykład, jak w praktyce korzystać z różnych wartości krycia i przepływu. Dodajmy nową warstwę z pełnym kolorem kryjącym. Wybierzmy może coś z niebieskich. Teraz, używając narzędzia do tworzenia elips, z przytrzymanym klawiszem Shift tworzymy idealny okrąg. Sprawmy, by miał on białe wypełnienie i brak obrysu. Ok, teraz możemy działać na tej warstwie, albo dodać nową i przypiąć ją do warstwy niżej, by to, co na niej dodamy, oddziaływało tylko na nasz okrąg. Jeśli nie wiesz, jak pracować z warstwami, przygotowałem dla tego tematu osobny poradnik. Link do niego znajdziesz oczywiście w opisie pod filmem. Wybieramy pędzel, ustawiamy kolor czarny i super niską twardość. Krycie na 100%, a przepływ może na 10%. Jeśli chciałbyś zmienić przepływ za pomocą skrótu klawiaturowego, oczywiście jest to możliwe. Przytrzymaj wciśnięty klawisz Shift i jak przy kryciu wybierz odpowiedni klawisz numeryczny. Trzymając się zewnętrznych krawędzi, malujemy dookoła naszego kształtu.
Pięknie. Teraz zmniejszamy krycie na jakieś 20%. Przepływ też dodatkowo obniżamy do powiedzmy 5 i powoli zmieniamy płaski okrąg w kulę 3D. A teraz jedna zasada, którą chciałbym, żebyś zapamiętał.
Attention!
W tego typu pracach najlepsze efekty osiągniesz, ustawiając niskie wartości narzędzia, którym pracujesz, i powoli budując finalny efekt. Nie jest to może najszybsza metoda, ale zdecydowanie najbardziej dokładna. Dodajmy może jeszcze jedną warstwę i przenieśmy ją pod warstwę z kulą. Ustawmy przepływ na 100%, krycie mniej więcej na 50% i kliknijmy prawym przyciskiem, by wywołać menu pędzla. Zredukujmy twardość do mniej więcej 20-30% i używając tego okna spłaszczmy go do powiedzmy tego stopnia. Wybierzmy jeszcze odpowiedni rozmiar i klikamy raz mniej więcej w tym miejscu. Jak widzisz, super szybko stworzyliśmy cień, który dodał jeszcze więcej autentyzmu do naszego dzieła. Oczywiście zawsze możesz z narzędziem do przesuwania dowolnie zmienić jego położenie. Dobra, jedziemy dalej z poradnikiem. Teraz omówimy jeszcze bardzo szybko pozostałe opcje górnego menu, a na koniec zajmiemy się super ważnymi ustawieniami pędzla. Raz jeszcze dodajmy nową warstwę, tak dla lepszej estetyki całego dokumentu. Przepływ i krycie ustawiamy na 100%. OK. Obok przepływu znajdziesz ikonę aerografu. Gdy masz ją odznaczoną, po kliknięciu i przytrzymaniu przycisku myszy nic się nie dzieje. Jeśli zaznaczymy aerograf i teraz klikniemy i przytrzymamy wciśnięty klawisz, jak widzisz, plama farby zaczyna się coraz bardziej rozlewać. Dalej znajdziemy opcję wygładzania. Czasem okazuje się to bardzo przydatne. Zobacz, jeśli będę malował z zerowym wygładzaniem, ślad pędzla będzie podążał idealnie za kursorem. Jeśli natomiast dla lepszego zobrazowania ustawię wygładzanie na wartość maksymalną, podążanie pędzla za kursorem będzie zdecydowanie wolniejsze, a zmiany kierunku o wiele bardziej wygładzone i delikatne. Świetnie! Dalej mamy okno, w którym możemy zmienić kąt pędzla. To dokładnie ta sama opcja, którą omawialiśmy wcześniej w tym menu. Na koniec mamy jeszcze dwie ikony. Tą zajmiemy się później przy ustawieniach pędzla, natomiast ikona motylka pozwala nam na symetryczne malowanie wzdłuż wyznaczonej osi jednocześnie. Zobacz na szybko, jak to działa. Najpierw z rozwijanej listy wybieramy rodzaj linii odbicia. Powiedzmy, że będzie to zwykła pionowa linia. Potwierdzamy i zaczynamy malować, tworząc autentyczny lustrzany efekt.
By powrócić do standardowego trybu, znów klikamy w ikonę motylka i wybieramy wyłączenie symetrii. Ok, górne menu mamy omówione. Teraz zajmiemy się super ważnym menu narzędzia pędzel, w którym ilość opcji i ustawień, z których możesz skorzystać, jest naprawdę niesamowita. Więc jeżeli tego potrzebujesz, zatrzymaj na chwilę to wideo, zrób szybką kawkę i działamy dalej. By wejść w ustawienia pędzla, udajemy się do menu okno i wybieramy odpowiednią opcję tutaj, albo jak widzisz, posługujemy się prostym skrótem F5. Pierwszą zakładkę już w większości znasz. Tu wybieramy końcówkę, tutaj zmieniamy rozmiar, a tutaj ustalamy kształt. W tym miejscu możemy odwrócić pędzel według osi X i Y. A na samym dole mamy dostępną opcję dostosowania odstępów pomiędzy kolejnymi, powiedzmy, stemplami pędzla. Jak to działa? Widzisz dokładnie w oknie podglądu na dole. Przy małych odstępach otrzymamy ciągłą linię. Gdy zwiększymy odstępy, wybrana końcówka pędzla będzie odbijała się regularnie zgodnie z ustalonym procentem rozproszenia. Dobra, przechodzimy dalej do zakładki Dynamika kształtu. Najpierw zmieńmy końcówkę pędzla, powiedzmy na tą trawę. Będzie lepiej widać, co robimy. Pierwszy slider to wahanie rozmiaru. Ustawiamy tu zróżnicowanie kolejnych odbić pędzla właśnie pod kątem jego rozmiaru. Jeśli ustawimy wartość na 0, każdy kolejny ślad będzie miał ten sam rozmiar. Jeśli natomiast zwiększymy wahanie, otrzymamy pewne zróżnicowanie rozmiaru zależne od intensywności, jaką ustawiliśmy. Bardzo przydatne na przykład przy malowaniu właśnie trawy czy retuszu włosów. W tym rozwijanym menu możesz ustawić sposób kontroli. Jeśli korzystasz z tabletu graficznego, sprawdź koniecznie opcję nacisku pióra. Teraz zróżnicowanie kształtu będzie zależne od siły, z jaką naciskasz piórkiem na tablet. O ile oczywiście posiada on taką opcję. Ok, minimalną średnicą ustawiamy minimalny rozmiar stempla, jakiego chcemy użyć. Skala pochylenia będzie aktywna podczas pracy piórkiem. Nazwa chyba mówi sama za siebie. Dalej mamy wahanie kąta. W dostępnym podglądzie doskonale zobaczysz, o co chodzi. W przypadku naszej trawy ustawienie dużego zróżnicowania rozmiaru i niewielkiego zróżnicowania kąta da najlepsze rezultaty. Minimalne zaokrąglenie najlepiej pokażę Ci na przykładzie okrągłego pędzla z ustawionymi sporymi odstępami. Taki efekt mamy dla 100%, a taki przy minimalnej wartości.
W przypadku kąta i zaokrąglenia również masz dostępne różne opcje kontroli. Znów super przydatne, gdy używasz tabletu graficznego. Dobra, wyłączamy tą opcję, dodajemy nową warstwę i przechodzimy do zakładki rozproszenie. Pierwsza opcja to właśnie rozproszenie. W ustawieniach podstawowych zmniejszmy nieco rozmiar pędzla. Rzut oka na podgląd i wszystko jasne. Próbujemy. Gdy zaznaczysz obie osie, rozproszenie nie będzie odbywało się tylko wzdłuż pociągnięć pędzla, ale będzie dużo bardziej zróżnicowane. Okno sterowania już znasz. W każdym przypadku będzie ono bardzo podobne, więc nie będę tego powtarzał. Suwakiem niżej możemy zwiększyć ilość odbić pędzla przy jednym pociągnięciu. A na samym dole możemy dodatkowo ustawić zróżnicowanie ilości odbić, które wybraliśmy. Super! Przechodzimy do zakładki tekstura. Przydatne chyba szczególnie dla malarzy cyfrowych. Ja korzystam z tej opcji bardzo sporadycznie, jeśli w ogóle. Pierwsze, co musisz zrobić, by zobaczyć jakikolwiek efekt, to zmniejszyć głębię do kilku procent. Teraz z tej listy wybieramy interesującą nas teksturę. Jeśli dysponujesz innymi teksturami, z których chciałbyś skorzystać, kliknij w tą ikonę i zaimportuj je w tym miejscu. Kolejnymi suwakami ustawiamy skalę tekstury, jej jasność i kontrast. Ok, kolejna opcja to podwójny pędzel. Obrazowo możemy powiedzieć, że jest to pędzel w pędzlu. By pokazać Ci, jak to działa, najpierw ustawmy jako główną końcówkę zwykły okrągły pędzel i upewnijmy się, że resztę opcji mamy nieaktywną. Dobra, teraz w zakładce podwójny pędzel wybieramy drugą końcówkę, której chcemy użyć. Niech będzie to ten liść. U góry wybieramy tryb mieszania. Dla naszego poradnika zastosujemy może pierwsze z brzegu pomnożenie. Malujemy. Widzisz, co się dzieje. Możemy powiedzieć, że malujemy okrągłym pędzlem z naniesioną teksturą. W tym przypadku jest to wzór liścia. Dodatkowymi suwakami dobieramy rozmiar, odstępy, rozproszenie oraz zagęszczenie wzorów. Przechodzimy do kolejnej zakładki Dynamika koloru.
Ustawmy może jeden z liści jako nasz główny pędzel, a odstępy na jakieś 45-50%. Dodajemy nową warstwę i zobacz. Najpierw ustawmy kolor biały jako pierwszoplanowy. Malujemy. Gdy ustawimy małe wahanie koloru, pędzel będzie głównie biały z odcieniami szarości bliskimi białemu. Jeśli podniesiemy natomiast wahanie do samego końca, kolejne stemple pędzla będą zróżnicowane na całej skali pomiędzy białym, a w tym przypadku czarnym, który ustawiony jest jako drugi kolor. Oczywiście zawsze mogę zmienić kolor, by uzyskać inny efekt. Wybierzmy kolor zielony i może czerwony, by lepiej widzieć, co się dzieje. Suwakami dostępnymi niżej możesz dodatkowo zmienić zróżnicowanie odcienia, nasycenia, jasności oraz powiedzmy czystości wybranych kolorów. Ok, popatrzmy teraz na kolejną zakładkę Transfer. Zostańmy z naszym liściem, jednak zmieńmy może kolor na czarny. Jeżeli chcesz szybko przełączyć się pomiędzy kolorami pierwszego i drugiego planu, użyj klawisza X. Tutaj możemy ustawić zróżnicowanie pod kątem widoczności. Ustawiając suwak na 0, będziemy cały czas malowali ze stałym, ustalonym kryciem pędzla. Gdy zwiększymy zróżnicowanie, kolejne pędzle będą miały różną wartość krycia. Tutaj niżej ustawiamy zróżnicowanie przepływu pędzla. Zasada pozostaje tożsama. Kolejna opcja to ułożenie pędzla. Będzie ona działała tylko z niektórymi końcówkami, jak na przykład z tą. Tutaj możemy zmienić pochylenie pędzla według osi X i Y. Tutaj określamy kąt obrotu, a tutaj nacisk pędzla na warstwę. Poeksperymentuj i zobacz sam, jak to działa. Następne opcje omówię już tak bardzo szybko. Szum to oczywiście dodanie szumu. Wybierzmy którąś z tych szerszych końcówek i czarnym kolorem malujemy pierwszą linię bez szumu. A tuż obok podobną z dodanym szumem. Przybliżmy się, żebyś mógł zobaczyć różnicę, widoczną głównie na krawędziach. Mokre krawędzie pozwalają osiągnąć efekt podobny do malowania akwarelami. Czarnym kolorem i miękkim, okrągłym pędzlem będzie to lepiej widać.
Kolejny mamy aerograf. To dokładnie ta sama opcja, którą mamy tutaj. Podobnie jak wygładzanie. Również dostępne tu w górnym menu. I na koniec opcja zachowywania tekstury. Przydatna oczywiście tylko podczas pracy pędzlem z teksturą. No i pięknie! Przebrnęliśmy przez wszystkie ustawienia pędzla. Teraz, jak obiecałem, pokażę Ci jeszcze, jak przygotować własny wzór pędzla. Rozszerzony poradnik w tym temacie znajdziesz oczywiście w opisie pod tym filmem. W tym przykładzie pokażę Ci, jak stworzyć pędzel w kształcie chmury, korzystając z jednego ze stokowych zdjęć. Link do niego znajdziesz oczywiście w opisie. By stworzyć pędzel, musimy mieć jakiś wzór lub obiekt składający się z odcieni szarości umieszczony na białym tle. Najpierw więc kombinacją klawiszy Shift Ctrl, Shift Command i litera U pozbywamy się koloru ze zdjęcia. Teraz odwracamy tony na zdjęciu komendą Ctrl Command I. Co było czarne, staje się białe i odwrotnie. W kolejnym kroku dodajemy poziomy, by maksymalnie rozjaśnić tło. Skrót Ctrl Command L. Przesuwamy ten suwak w lewo i możemy również tym suwakiem przyciemnić nieco chmurę. Tak będzie ok. Jeśli jest taka potrzeba, możesz dodatkowo pędzlem w kolorze białym zamalować niepotrzebne części. Ponieważ nasze zdjęcie jest dość duże, wchodzimy w zakładkę Obraz, Rozmiar obrazu i w tym oknie ustawiamy szerokość powiedzmy na 2500 pikseli. Klikamy OK. W tym momencie wybierzmy narzędzie do zaznaczania prostokątnego i stwórzmy selekcję samej chmury. Pozwoli nam to pozbyć się ewentualnej ramki, która w tym widoku mogła być niewidoczna. Z tak przygotowanym zaznaczeniem udajemy się do menu Edycja i wybieramy definiowanie nowego presetu pędzla. Nadajemy mu nazwę i gotowe. Możemy zamknąć to okno i zademonstruję Ci nasz nowy pędzel na tym zdjęciu. Nowy pędzel zapewne został dodany do listy na samym dole. Wybierz go, jeśli nie aktywował się automatycznie. Dostosowujemy rozmiar, ustawiamy kolor biały jako główny i klikamy. Pięknie. Możemy teraz udać się do menu pędzla i ustawić większe odstępy. Następnie zwiększyć dynamikę kształtu i nieco podnieść zmianę kąta. Ok, może dodajmy jeszcze nieco rozproszenia i zwiększmy procent transferu.
Teraz jednym pociągnięciem możemy dodać całą serię chmur różniących się wielkością, ułożeniem i przezroczystością. Jeśli chciałbyś zapisać ustawienia tego pędzla na później, by nie musieć ustawiać wszystkiego od nowa za każdym razem, kliknij w menu w tym miejscu i wybierz pierwszą opcję zapisywania presetów. Nadaj nową nazwę i kliknij OK. Teraz w dostępnych końcówkach pędzla znajdziemy nasz pędzel chmurę zapisany od razu z wszystkimi ustawieniami. Fantastycznie! Niby tak proste narzędzie jak pędzel, a zobacz sam, ile mieliśmy opcji do omówienia. Więc super szybko na koniec. Lajkuj, subskrybuj, oglądaj moje kolejne poradniki i baw się dobrze. Do następnego. Cześć!